Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w Polityce. Dzisiaj naszym gościem jest pan Jerzy Skoczylas. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Platforma Obywatelska, a zarazem jeden z twórców kabaretu Elita.
Zgadza się.
Można powiedzieć, że jest pan najsłynniejszym kabareciarzem wśród dolnośląskich polityków. Czy jest jeszcze coś, co pana śmieszy w polityce?
Znaczy, mnie w ogóle śmieszy życie, prawda? No i wiele, <clears throat> wiele sytuacji życiowych, a polityka jest składnikiem tego życia i tak samo, jeżeli coś jest śmiesznego w polityce, to też mnie, też mnie śmieszy. Chociaż w polityce tak całkiem do śmiechu to nie jest. Jest chyba coraz mniej. Kiedyś było śmieszniej, przyznam szczerze.
Kiedyś było łatwiej chyba w, robić, robić kabaret, tak?
Łatwiej i, i śmieszniej też. I śmieszniej też. No, no byli, byli po prostu tacy panowie, którzy właściwie sami w sobie stanowili parodię. I dlatego już nie trzeba było wiele dokładać trudu, żeby ich ośmieszać, ale <laughs> w tej chwili to trochę chyba, chyba już troszkę jest inaczej.
Jest pan, jest pan radnym Rady Miejskiej Wrocławia, czwartą kadencję, więc trochę lat już pan w tych ławach przeżył.
Czwartą kadencję. Tak, re recydywa już. <laughs>
Jak pan ocenia te rady? One w, w jakim kierunku idą? Niektórzy mówią, że są coraz z kadencji na kadencję są coraz słabsze.
Znaczy, no nie mógłbym tak powiedzieć, bo byłoby to troszkę, troszkę nie, nie w porządku, nielojalne wobec, wobec moich kolegów. Znaczy, Rada się zmienia na pewno. Jak zaczynałem, moja pierwsza kadencja w Radzie, Rada liczyła wtedy siedemdziesiąt osób. Także to spektrum było jakby, jakby szersze. W tej chwili Rada jest mniej liczna, ale no, nie mogę mówić o, o jakości, ale dlaczego? Dobra jest Rada Miejska. Dobra jest Rada.
Ale w tej radzie, w tej radzie w, wśród osób, które, które są radnymi, mamy i, i sportowców, mamy i dziennikarzy, mamy i kabareciarza.
No ale wie pan, ale to właściwie szerokie spektrum, ale to chyba dobrze, no bo po pierwsze,
Szerokie spektrum. Ale to znaczy co? Wystarczy znana twarz, żeby, żeby zostać radnym?
chyba nie tylko, nie tylko, bo wiele osób ma znane twarze, a jednak nie jest ani w Radzie Miejskiej, ani... Zresztą w Sejmie jest podobna sytuacja, prawda? Tak samo jest wielu i sportowców, i ludzi znanych, i, i aktorów też. Ale mm, po prostu no, trzeba zrobić sobie jakoś zaufanie. Nie ulega wątpliwości, byłbym nieuczciwy, gdybym nie powiedział, że to nie ułatwia spraw. Wiadomo, że tak. No jeżeli byłbym mniej znany, podejrzewam, to w pierwszej tej kadencji bym się chyba nie dostał, startując, nie dostałbym się do Rady Miejskiej. Na pewno to pomaga. Ale to tak samo jest sprawą pomocną przy załatwianiu na przykład wielu spraw potem już takich obywatelskich. Jeżeli ja idę i mam coś do załatwienia kolejnemu po prostu obywatelowi Wrocławia, który do mnie przyszedł, czy na dyżur, czy zwrócił się z jakąś sprawą, interwencyją najczęściej, to wtedy jest mi łatwiej dotrzeć, ponieważ jako człowiek w pewnym sensie znany, oczywiście ja jestem skromny pod tym, <laughs> pod tym względem, nie mam żadnej tutaj wody sodowej w głowie, ale po prostu mi jest na pewno łatwiej dotrzeć i, i lepiej mi jest dotrzeć i do urzędnika, i do jakiejś, do instytucji i, i coś konkretnego załatwić, co mi sprawia największą satysfakcję, jeżeli się uda.
Można powiedzieć, że co urzędnicy, urzędnicy czasami boją się pana, bo to później może pan wykorzystać na przykład w swojej poza działalności politycznej?
Bo ja wiem, może i tak, może i tak, ale na pewno patrzą życzliwie, ponieważ nasz kabaret i Studio dwieście dwa, redakcja Studia dwieście dwa radiowa, najstarsza audycja przecież satyryczna w Polsce i podobno w Europie nawet, to, to po prostu no, chyba jesteśmy kojarzeni sympatycznie i stąd właśnie chyba moja osoba również budzi jakieś takie odczucia sympatyczne, co ułatwia rozmowę i ułatwia na pewno <laughs> jakieś załatwianie konkretnych rzeczy.
A jak pana odbierają inni członkowie Rady, inni politycy? Znaczy, czy nie ma pan tej, tej łatki takiej kabareciarz z przymrużeniem oka troszeczkę na wesoło?
Znaczy na pewno mi tego, na pewno mi tego nie okazują, ale z kolei podejrzewam, że może gdzieś tam w kuluarach to tak sobie może o mnie i myślą i mówią. No niemniej jednak yy, zawsze mnie atakują o jakiś żart, o jakąś anegdotę, atakują. Znaczy proszę, ja myślę, że osoba taka jak, jak moja w pewnym sensie też rozładowuje sytuację może zbyt napięte i w pewnym sensie łagodzi obyczaje. Zresztą ja mam taki, taki mam charakter, że ja nie jestem jakimś człowiekiem czupurnym i walczącym, raczej staram się, mam zawsze raczej wpływ, tak mi się wydaje przynajmniej, tonizujący.
Ale czasami pan się też denerwuje, czasami też pan zabiera głos na bardzo poważnie.
Jak każdy. Jak każdy oczywiście, no bo też ja mam swoje sprecyzowane też poglądy, jak, jak, jak każdy dorosły człowiek, a już ta dorosłość jest chyba widoczna po mnie, to mm, dlatego też często oczywiście, no nie ukrywam, że też się i zaperzam, i, i denerwuję, no ale chyba tak trzeba, no jak ktoś jest taki chłodny i, i, i miękki, no to nie powinien się chyba w ogóle pchać do polityki.
A te poglądy jak godzicie w kabarecie Elita, bo to są, to jest różne, szerokie spektrum.
Odpowiedź jest prosta. Skoro kabaret istnieje już czterdzieści sześć lat, to chyba dobrze, prawda?
Bo jest i lewica, tak.
No jest, no tak. No i nie, mają, oczywiście mamy różne poglądy i różne i światopoglądy. No i jak widać, da się żyć z tym. I polecam wszystkim innym, prawda, gremium takim właśnie, żeby brały przykład z tego, że można się godzić i można wspólnie żyć przez wiele, wiele lat i tworzyć razem, pracować. Mało, razem jeździć, spać nawet w jednym hotelu, jeść wspólnie obiady i, i godzić się i być ze sobą w dobrej przyjaźni i to bliskiej przyjaźni.
Wróćmy jeszcze do polityki, panie Jerzy. Dlaczego poszedł pan właśnie w politykę? Dlaczego z, z, zdecydował się pan na taką działalność? Bo to jest...
No, przypadek. Zaproszenie wyszło wówczas od prezydenta Bogdana Zdrojewskiego. Zadzwonił do mnie, byłem przerażony tą, tą propozycją. Pan prezydent powiedział wtedy, niech pan się z tym chwilę prześpi, ja zadzwonię za kilka dni. Konsultowałem to z żoną i żona mi mówi, słuchaj, no, no, prezydentowi się nie odmawia, zresztą też tak uważałem. I ceniąc po prostu Bogdana Zdrojewskiego, wystartowałem w tych wyborach, chyba z piątego czy szóstego miejsca. Przyznam szczerze, że w ogóle żadnej kampanii nie prowadziłem, ponieważ byłem pewien, że mi się nie uda. I ku mojemu przerażeniu udało się i wszedłem. Znaczy byłem tym naprawdę bardzo zestresowany, ale w takim dobrym sensie, ponieważ już uważałem, że skoro jednak mnie obdarzyli ludzie tym zaufaniem, to po prostu na moje barki teraz spadła duża odpowiedzialność. No to, to nie są żarty. W tym momencie już skończyły się. Kabaret kabaretem, działalność, prawda, <laughs> kabaretowa kabaretem, ale po prostu tutaj zaczęła się sprawa poważna. I dlatego i, i mi wciągnęło.
I spodobało się, tak? No skoro czwarta kadencja.
I wciągnęło, jak słowo daje, wciągnęło mnie. Miałem ogromną satysfakcję właśnie z jakichś takich załatwienia właśnie, jakiejś wniesienia pomocy w różnych konkretnych przypadkach. To mi sprawia ogromną radość. No i jakby wciągnęło, no bo po prostu no i mnie trzyma. No i potem już potem już dochodzi kwestia też kontynuacji pewnych rzeczy. No i wiadomo, że człowiek też trochę nabiera doświadczenia, zaczyna się umieć poruszać już w tych wszystkich sferach. No i dlatego no już czwarta kadencja, no. Czyli też chyba po stronie, po stronie, mówię, mieszkańców Wrocławia, no też jest to chyba mandat zaufania, no bo, no bo inaczej, jak ja bym tylko po prostu raczej starał się być kabareciarzem w tej polityce, a nie robił jakichś konkretnych rzeczy i nie pracował w jakimś innym zakresie tutaj, to chyba mnie nie obdarzyli po raz kolejny tym zaufaniem, a jednak obdarzają.
Mówi... Mhm.
Za co serdecznie dziękuję z tego miejsca.
Mam nadzieję, że to jeszcze nie jest początek kampanii wyborczej do, do kolejnej <laughs> Rady Miejskiej.
<laughs> Nie, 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 na pewno nie.
Ale mówi pan ostro, kabaret kabaretem, polityka polityką, ale niektórzy właśnie twierdzą, że, że ta nasza polityka coraz bardziej przypomina kabaret.
Znaczy ja nawet napisałem taką piosenkę pod tytułem To nie kabaret, ponieważ gdzie, gdzie właśnie śpiewamy tę piosenkę też w programie. Napisałem tę piosenkę dlatego, że, że właśnie słowo kabaret zostało spostponowane. Bo jeżeli na przykład opowiadanie bzdur, czy na przykład jakieś kłótnie niemerytoryczne, obrażanie, obrażanie jeden drugiego, to nie jest wcale kabaret po prostu. Kabaret to jest po prostu, w kabarecie, tam jest w tej piosence tak, że w kabarecie trzeba myśleć i mimo wszystko z sensem gadać. <laughs> I dlatego, dlatego polecam tę piosenkę pod tytułem To nie kabaret, gdzie właśnie yy, traktuje ona o tym, że, że kabaret jest sztuką szlachetną i dlatego mieszanie go z polityką jest niedobre. I bardzo nie lubię tych porównań, właśnie moi koledzy tak samo są wyczuleni na to, że się mówi, o, zrobili sobie kabaret.
Czyli chleb wam zabierają.
Zabierają nam chleb właśnie. O, tu pan właśnie dotknął tego.
Meritum, tak?
<laughs> Meritum, tak, nie damy się tak łatwo, nie, nie, nie.
Ale jak pan myśli, z czego to wynika? Znaczy ludzie mają co? Coraz bardziej dosyć polityki, te ciągłe kłótnie, spory.
Znaczy przyznam, że to chyba po prostu, ale, ale też z drugiej strony to już zaczęło chyba, nastąpiło jakieś znieczulenie też, no bo ponieważ jeżeli się już widzi, no już nie chcę operować nazwiskami, ale wszyscy wiemy, dwóch konkretnych ludzi, no wiadomo, że będzie, że będzie, jaki jeden ma pogląd, jest nastąpiła taka polaryzacja, że właściwie nie ma styku, nie ma styku właściwie w jakichś sprawach oczywistych nieraz i wspólnych, co w Radzie Miejskiej ma miejsce, bo jesteśmy i opozycją.
No kiedyś takim stykiem wspólnym była, była co, walka z komuną, tak?
No na przykład tak, właśnie nie ma, to wiadomo, że w ogóle, wiadomo, że konsolidacja następuje w sytuacji zagrożenia, co jest zresztą właściwe zwłaszcza naszemu narodowi, bardzo dobrze zresztą, no bo to jest instynkt samozachowawczy, żeby się jednoczyć w, zagrożenie.
Oni, my, nie?
Dlatego tutaj był wspólny wróg, było my i oni. Jakaś była taka bardzo łatwy, wyraźny podział, no prawda, zero-jedynkowy, jak to się mówi. No w tej chwili nastąpiła tutaj jakaś taka ta, yy, ale też nastąpiła polaryzacja w tej chwili, chyba taka już, już bardziej i dwubiegunowość, prawda?
Czy kto jest, kto, kto jest na tych stronach teraz?
No jak widać, no Platforma i PiS, no to nie ma co ukrywać, prawda, no bo tak to, tak to się wykształciło i, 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 i moim zdaniem jest to podział zły, i, ale to chyba, chyba jednak ludziom to spowszednieje, bo ile można, ile można po prostu się kłócić, no w końcu trzeba jakoś.
Ale tego paliwa ciągle jest co, coraz więcej. Katastrofa smoleńska, kolejne manifestacje. W...
Znaczy, znaczy wie pan, paliwa, bo, to, bo o to chodzi, że, że, że paliwo można zrobić z wielu rzeczy.
Nie brakuje punktów zapalnych.
Że, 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 bo paliwo, jak się mówi, do, do pieca można podrzucać, <laughs> żeby się paliło ostro yy, różne rzeczy. I dlatego tutaj to nie jest to, że, że paliwa, życie zawsze będzie dostarczało paliwa, zawsze będą katastrofy, zawsze będą jakieś nieszczęścia, zawsze będą kryzysy gospodarcze i inne, ale tylko po prostu jak się to wykorzystuje, zależy od tego. Można to wykorzystać w sposób rozsądny i można w sposób po prostu nierozsądny. No i potem się okazuje, że jak już, że jak deszcz pada, no to jest jak przysłowiowa, prawda, kłótnia w domu, że, że wszystko jest winą teściowej, prawda, jak, jak jest zimno, jak rura pękła kanalizacyjna, to wszystko jest, prawda, wina teściowej. I tu jest w polityce podobnie też tak traktują ludzie, że jak po prostu coś jest nie tego, no to Tusk jest winien.
No właśnie, mówi pan, że z jednej strony Platforma, z drugiej PiS, a, a co w samej Platformie, jeżeli chodzi o Dolnośląską Platformę? Też widać podziały, też widać pęknięcia?
Pęknięcia nie, no pęknięć moim zdaniem nie widać, ale po prostu Platforma jest zbiorowiskiem ludzi o bardzo wielu poglądach. Dlatego tam jestem, dlatego tam jestem, ponieważ i tam spotykam ludzi, których znam od wielu, wielu lat i po prostu i to są, i, i dlatego właśnie Platforma jest fajna, że po prostu jest tam miejsce dla bardzo szerokiego spektrum właśnie poglądów. I to jest moim zdaniem siła Platformy.
Zapytam jeszcze o kolejną kadencję w Radzie Miejskiej na koniec.
No nie wiem jeszcze, no proszę?
Są już plany? Są już plany?
Są już plany? Nie, no planów na razie, na razie jeszcze nie ma, no, no ale może się wyklarują za dwa lata. Nie chcę na razie mówić nie, nie chcę mówić tak. Zobaczę, czy, czy jeszcze w dalszym ciągu będę miał po prostu siłę na to i fizyczną, i, i psychiczną, żeby to ciągnąć, ale jeżeli się zdecyduję, to na pewno i zostanę obdarzony mandatem, wykonam to na pewno jak najlepiej potrafię oczywiście.
Dziękuję bardzo za przyjście do studia, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.